Miałam ma mało nagrywać jak zwykle. No i good, no i <laughs> goodbye, tak. Witam was w następnym odcinku. Nie? Gdzie ty z tym, co chciałeś granata rzucić? Ty chciałeś granat. O! Eee, tak, granata rzucił. Kurde, gorąco, nie, ja ten kończę ten zaraz odcinek. Znaczy, tylko to ostatni odcinek, który nagrywam dzisiaj, bo to już naprawdę eee, nie mogę. Wow. Gdzie? Kartony. Kartony. Karton? Jest to taki karton, który można rozwalić? U. O tak. <clears throat> To mi źle wygląda. Checkpoint, follow me, follow me, fa la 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 la, follow me, follow me, fa la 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 la. La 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 la. Niezła poza. Taka. Dobra. Quick save. To... O, dzień dobry. Papa. Ma białe maski! Uciekam. O. Tylko że tu nic nie ma. <gasps> Tam była apteczka i ta dupa, ale tak mam, no dupa. Ale ślepa jest. Ślepa. Jak zwykle.
Dzień dobry. Fuck! Yo! Nie uciekaj. Dobry, dobry, halo? Dobra. Gdzie rozwalenie? Nie da się to zobaczyć. What the fuck? What the fuck? What the... Nie. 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 Ale ja tracę tylko, kurde, amunicję. No ja gdzie teraz, gdzie mam teraz iść? Wszystko przez ciebie, Fetel. Wszystko przez ciebie. Alma! Nie ma Alma. Było Alma i już nie ma Almy. Tut me light.
Can anybody hear me?
Nie.
Yeah, I can hear you. It's Holiday.
Halo.
How'd you get away?
Halo. U.
I'm not Alice Wake.
<gasps> Dzień dobry, kochanie.
Find someplace safe. I'm gonna make my way to you.
The replicas are everywhere. They're using the subways.
Huh, took you on a little ride, did they?
You could say that.
Widzę cię, kurde, Alma. Wiem, że tutaj jesteś. Taka muzyczka, taka... O, przechytrzam wszystko. Nie. No, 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 już widać, że tam będzie Alma. No już widać normalnie, no. Jezu. Alma, weź ty się ogarnij w końcu, przynajmniej raz. No, checkpoint. Aha, to jest płomień, dobra. <laughs>
All right.
Aha, to ty.
Still in one piece. I thought for sure you were dead.
There's still time for that, I guess.
A gdzie jest facet?
Get in the building. I'll meet you on the other side.
O, ła, cie, gdzie, u, u, ła, cie, cia, cie, gdzie, u, gdzie, gdzie, gdzie? Aha, dobra, widzę. Dobra, to ty tam ich załatw, koleś. Uuu. Uuu. Ale się nie, nie, nie patrzysz tam. Nie patrzysz tam w tamtą stronę. Niech sobie tam strzela sobie. Dasz radę, prawda? Nie, nie, nie. Już postrzeliły? U. Gdzie ty z tym twarzą swoją? Oddaj broń. Możesz mi facet? Facet. <gasps> On uciekł! Giń! Jezu, ale się tnie. Uuu, komputer nie wyrabia. O, teraz. Stój. A? A, pomagasz mi jednak. Dziękuję. O, apteczka. O. Oni są za dobrzy. Gdzie była ta apteczka? Sorry, koleś, ale muszę wrócić po apteczkę. Dziękuję. Apteczkę widzę. A, tu coś jest. A! Gdzie się chowasz? Straszna muzyczka. Tata, to nie mogę do ciebie pójść? Facet, ej! Hejo! Hejo! Halo, pomachaj mi. Ja do ciebie macham, a ty co? A idź ty.
I'm gonna cut through these buildings. I'll meet you by the south warehouse, half a click from here.
O, checkpoint, dziękuję. Coś mi to źle wygląda. No, won!
Dobra. Ja tu zakończę ten odcinek, w ogóle nagrywanie, bo widać, że mój komputer już nie wyrabia. Jest strasznie cicho tam. czterdzieści sześć stopni mam, ma już, więc naprawdę sporo. Więc to tyle, goodbye wszystkim. Mam nadzieję, że wam się to podobało. To tyle, no i bye. Bo familiada. Pa, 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 pa. Pa. Lara! Chcesz sobie pomóc, czy mnie postraszyć?